Zapraszam Cię dziś do magicznej krainy. Usiądź lub połóż się wygodnie i zamknij oczy. Możesz przykryć się kocem, aby było Ci przyjemniej. Oddychaj spokojnie i rozluźnij swoje ciało, swoją buzię. Skup się na swoim oddechu, który jest Twoim najlepszym przyjacielem. Mieszka w Twoim brzuszku od dnia narodzin. Uspokaja Cię, kołysze do snu, pomaga biegać i skakać, ochładza w upał i ogrzewa zimą. Opiekuje się Tobą. A teraz połóż ręce na swoim brzuszku i poczuj, jak rośnie i maleje wraz z wdechem i wydechem. Może uda Ci się poczuć rozchodzące się stamtąd ciepło. Oddychaj spokojnie, zwracając całą swoją uwagę na brzuszek. A teraz powolutku przenieś rączki na swoje serce. Skup całą uwagę na swoim oddechu i rytmie bicia Twojego serca. Wsłuchaj się w nie. Poczuj dłonią jego rytm. I oddychaj spokojnie i głęboko. Wdech, wydech, wdech, wydech. Możesz zostać w takiej pozycji lub rozluźnić ręce, położyć je wzdłuż ciała lub na swoich kolanach, tak żeby było Ci wygodnie. Zwróć teraz uwagę na swoje czoło, swoją buzię. Rozluźnij ją, tak żeby nie było na niej żadnego grymasu, żeby brwi się nie marszczyły. Rozluźnij swoje ramiona, ręce, nogi i całe ciało.
Wyobraź sobie teraz wielki basen wypełniony śniegiem, który jest bardzo miękki i przyjemny w dotyku. Nad nami latają bańki mydlane, które błyszczą się i mienią w słońcu. Jeśli jakaś myśl lub smutek przeszkadza Ci teraz, weź głęboki wdech i wyobraź sobie, że dmuchasz największą bańkę mydlaną, w której zamykasz swoje myśli i smutki i na wydechu odlatują one daleko w przestworza. Teraz możemy wskoczyć do naszego basenu, swobodnie w nim pływać, bawić się i śmiać. Czujesz się teraz fantastycznie. Otacza cię śniegowy puch, a każdy jeden płatek jest zupełnie inny niż reszta. Magiczny, wyjątkowy i piękny. Tak jak ty. Oddychaj głęboko i baw się do woli w naszym basenie wypełnionym śniegiem. Wdech i wydech. A teraz powoli poruszaj rękami, nogami. Bardzo powolutku przeciągnij się, pomrugaj powiekami. I przytul się bardzo, bardzo mocno, wysyłając sobie dobre myśli. Dziękuję Ci za dzisiaj. Ślę uściski i dobre myśli. Do zobaczenia jutro.